Często um, przeglądam różne fora dotyczące A D H D, depresji, um, stanów lękowych i bardzo często natrafiam na taki temat. Um, ludzie piszą, że są sami. Piszą, jestem sam jak palec, nikogo nie mam. Kiedyś też miałam takie poczucie, że jestem sama. Często bywa tak, że jesteśmy wśród innych, ale ciągle czujemy się sami. Jest nawet takie powiedzenie, jeśli chcesz naprawdę poczuć się sam, to wyjdź za mąż albo ożeń się. No tak, ta samotność w związku jest taką e, powszechnym uczuciem. Tak naprawdę my nigdy nie jesteśmy sami. Odkąd sobie to uświadomimy, nigdy już nie będziemy sami. Zawsze jesteśmy połączeni. My jesteśmy połączeni z nami. Łączy nas na przykład powietrze, łączy nas na przykład ziemia, po której stąpamy, powietrze, którym oddychamy. Łączy nas, no choćby łączy nas teraz internet. Ale teraz pomyśl sobie, tak naprawdę jesteśmy częścią tej natury. A jeśli jesteśmy częścią tej natury, to jesteśmy ściśle powiązani ze wszystkim, co nas otacza. Ja jestem połączona z tym drzewem, z tą ziemią, z tym potokiem, który tu płynie. I my jako ludzie kiedyś czuliśmy to połączenie z naturą, ale niestety już bardzo dawno je straciliśmy. Bardzo dużo ludzi straciło połączenie z naturą. I nie ma nic dziwnego w tym, że kiedy ludzie właśnie idą w góry, idą do lasu, czasami na plażę, lubią wschody, zachody, lubią naturę, bo właśnie wtedy doświadczają tego połączenia, że ja nie jestem sam, ja jestem częścią tej natury. Kiedy sobie to uświadomisz, całkowicie zmienia się percepcja tego uczucia jestem sam. Mało tego, kiedy do tego dołączysz jeszcze umiejętność kochania siebie, przebywania ze sobą i bycia wystarczającym dla... Ja wystarczam sobie. To nie oznacza, że ja nie chcę kochać, to nie oznacza, że ja nie chcę, żeby ktoś mnie kochał, tak? Miłość nie może się wydarzać prawdziwa, kiedy ty nie kochasz siebie, bo wszystko zaczyna się od ciebie i od naszego połączenia z nami. Więc kiedy sobie właśnie uświadomisz, że oprócz tego, że jesteśmy połączeni właśnie ze wszechświatem, całą naturą, mało tego, jesteśmy właśnie połączeni sami ze sobą, to wtedy nie ma, nie ma miejsca na samotność. Kiedy dojdziemy do tych pokładów, które mamy w sobie. Dlatego, dlaczego powstał ten kanał? Wiecie co? Przez bardzo dużo lat też błądziłam. Gdzieś szukałam szczęścia ciągle na zewnątrz.
To pieniądze, to kariera, to przyjaciele, to wyniki sportowe. Ale to wszystko było takie fajne, ale powierzchowne i nigdy nie dające takiego spełnienia, prawdziwej satysfakcji. Kiedy zdobywałam górę, bo kiedyś wspinałam się po górach, ledwo weszłam na jedną górkę, już myślałam o drugiej. Nigdy nie było tej satysfakcji i tak samo było na przykład w biegach. Brak satysfakcji. I dopiero kiedy zaczęłam właśnie medytację, pracę sama ze sobą, z oddechem, zrozumiałam, że tak naprawdę ja to wszystko miałam. Tylko kiedyś miałam takie okulary, które patrzyły tylko na zewnątrz, a teraz patrzę do wewnątrz. I kto patrzy na zewnątrz, śni. Kto patrzy do wewnątrz, budzi się. I ja życzę wam, żebyście też budzili się. Życzę wam, żebyście mogli być szczęśliwi wy sami z sobą i ze wszystkim, co was otacza. Dlatego jeśli te treści z wami rezonują, jeśli potrzebujecie właśnie przebywać też wśród innych ludzi, którzy mają podobne uczucia, podobne doświadczenia, to zapraszam was na ten kanał, zapraszam was na warsztaty, które organizuję tutaj na mojej wiosce włoskiej. Czasami też wyjeżdżam do Nepalu albo do innego kraju, które też daje mi taką um, energię. Zmiana miejsca powoduje, że też ta energia się zmienia i to jest fajne. Dlatego zapraszam was do subskrypcji, bądźcie, bądź, bądźmy tu wszyscy razem, wspierajmy się, bo bycie innym <laughs> czasami jest trudne, a w grupie raźniej. raźniej. Dzięki bardzo. Jeszcze raz mam na imię Ewelina Wazny i zapraszam was na ten kanał. <laughs>